Kurde, kupiłby jakiegoś placka do odbudowy, ale te 30 to jest droższe od Belarusa mojego zaraz będą. Tanie ciapki w twojej okolicy, o. Tutaj jakiś jest. Luks. No takiego ciapka to ja mogę wziąć. Ale panie, panie, miał być Ursus, a co to jest? Co to jakieś tu ruskie napisy ponapisywane? Co to za zabytek tu przyjechał? Gdzie moja 30? Gdzie mój ciapek jest? Także witam Państwa bardzo serdecznie w końcu z naszej wiaty, nie w terenie. No dzisiaj nowy zabytek. Jak wiecie, ja uwielbiam zabytki, uwielbiam je także reanimować, tak jak tego tutaj pana za plecami. Chciałbym właśnie kolejny projekt na ten rok. Mówię, idzie wiosna, może by coś fajnego porobił, coś fajnego odnowił. No i tak, mimo tego, że praktycznie czasu jest brak, jeszcze wcisnę gdzieś remont traktora Władymirec T-25.
Chyba pomyślicie, że całkiem mnie pogięło, co żem dzisiaj kupił sobie czerwonego. Zanim dacie osąd, trochę poczekajcie, dajcie łapkę w górę i weźcie posłuchajcie, bo kupiłem, kupiłem, kupiłem Władymirca, przejechałem ja nim tutaj z kilometrów 300 na takiego ruskiego. Ja długo polowałem od małego, T-25 mieć chciałem.
Ale powiecie, co ty żeś to kupił za stan? No ja kupiłem taki stan, który najbardziej mnie obchodził. Jak wiecie, teraz ciągniki typu Władymirec, typu 30, C328, no to jest wydatek potężny. A nie daj Boże kupić takiego już po remoncie, portfel odczuje. Mi chodziło o zakupienie takiego traktorka, no dwutłokowy, tak jak ten jest idealny, proszę bardzo. Także taki mały pierdek będzie tutaj u nas odnawiany i chciałbym zrobić drugi projekt. W tamtym roku odnowiliśmy kapitalnie Bizona, znaczy to praktycznie ta odbudowa trwała 4 lata. Tu mam nadzieję, że się uwiniemy dość szybko. Jest parę tam takich tematów do obrobienia ciężejszych, trochę kosmetyki. No i mam nadzieję, że to będzie latało wkrótce. Także możecie zobaczyć, że ten ciągnik trochę <laughs> wygląda, jakby był przełamany. To wszystko ze względu na to, że zanim lawetę wysłałem po to, musieliśmy ten ciągnik złożyć do kupy, bo on był rozjechany. Za chwilę powiem dlaczego. No i tak tą maskę na szybko przykręciliśmy, że ona taka jest jakby przełamana trochę. Na to nie patrzcie, bo to jest tak tylko złożone na szybkości do kupy. Dużo części brakuje. Mam pod wiatą, zaraz wam pokażę. Troszeczkę tutaj brakuje, <laughs> no troszeczkę szyb brakuje, ale to jest nie problem, bo patrzyłem na internecie, to przednia Szyba stówę kosztuje, także to jest żaden problem. Tu trochę taki tłumiczek jest śmieszny wstawiony, ale to wszystko wiadomo się skompletuje, pokompletuje. No i najważniejsze, że rewersik jest, także to jest ciekawe, bo ja dopiero niedawno się dowiedziałem, że z rewersem Władki to i do przodu, i do tyłu tak samo popylają, także no będzie ciekawie. To też jest szczytny cel odbudowy tego Władymirca, ponieważ obiecałem dziadkowi, że go zrobię dla niego, także będzie odbudowany, piękny, cudowny. No niestety dziadek go już nie zobaczy, no ale dla niego ten Władek będzie odbudowany i będzie tutaj kolejnym pomocniczym ciągnikiem do ogrodu, do pęków, no to wiadomo, do czego Władymirec się przyda, do tego się przyda. Także pisaliście mi, bo na TikToku już wstawiłem zakup tego traktora. Dlaczego on jest taki niski, żeby go od razu do góry, do góry. Ja już patrzyłem, da się do góry go podnieść, tylko pytanie, czy mi będzie potrzebny wysoki Władymirec, czy nie będzie potrzebny niski. Muszę się zastanowić dokładnie, co będzie robił ten traktor i dopiero pomyślę, czy ja chcę, żeby on był wysoki, czy niski. Także ustawienie wysokości to jest temat na później. Ja już się tutaj w temacie zapoznałem i jak się nie mylę, bo ja to tylko tak na szybkości zrobiłem, to już tu widzę, że trzeba będzie po prostu odkręcić z obu stron te cztery śruby, tak, bo tam też są po dwie, tutaj dwie i tu dwie. No i się przekręca po prostu całe to, nie wiem jak tutaj nazwać tą część, w drugą stronę, żeby to koło troszeczkę wyżej było. To się nazywa dokładnie jakoś podwyższanie prześwitu pod traktorem, czy coś takiego. Także mamy tutaj z tyłu, możemy sobie to podnieść. Już spojrzałem, tu się po prostu zwolnica jest jakby przestawiona do tyłu, bo tu chyba jest nawet spust do oleju, tak jakby, no chyba tak. Także on jest ustawiony teraz na niski prześwit, ale chyba dokładnie tutaj się chyba to odkręca i ta zwolnica wtedy się przestawia na dół. Tak, tak powinno to być. Tutaj może to będzie widać bardziej. Są tutaj takie śruby. No i możemy tą zwolnicę w dół skierować i wtedy ten prześwit pod traktorem się nam trochę zwiększy. Także myślę, że omówiliśmy już mniej więcej takie tematy. Tak jak mówiłem, chciałem taki stan traktora, żeby jak najwięcej było roboty do odbudowania, żeby potem była satysfakcja, tak jak z Bizona. Bizon jak wyglądał, każdy wie. Chcę z Władymirca zrobić coś takiego, żeby był to taki śmieszny ciapeczek do takich prac jakby ogrodowych, do transportu, a żeby się po wsi przejechać, zrobić z niego wiejski monitoring, oczywiście nie do podglądania sąsiadów, a do podglądania, jak tam zboża rosną. Także przejdźmy może do prezentacji naszego Władymirca. Wydaje mi się, że jest to traktor z roku 84, mimo że tabliczki nie możemy na nim zlokalizować. Tu jest tylko taka, traktor T-25, ale cyrylicę dobrze znam, o proszę bardzo. Tu tak samo wiem, że tu Władymirec jest napisane. Traktor ten miał jakieś problemy z motorem, mianowicie przeszedł jakiś tam kapitalny, czy jakiś tam remont tego silnika. Pracował w polu i nagle został odstawiony, na dworze stał.
No i tu przychodzi właściciel, no i no nie pali, w ogóle nie chciał odpalić. Nie wiem, jaki jest problem aktualnie, jeszcze tego nie prześwietlaliśmy, ponieważ jest to czwarty traktor, także nie mam jakiegoś tam parcia, żeby to w sekundę było zrobione. Na razie się skupimy jakby na pracach w polu, no i dopiero później zobaczymy, jak to tam z silnikiem wyglądają sprawy i będziemy go powoli odbudowywać. No i także stanął ten motor, drugi raz przyszedł mechanik, rozebrał go, rozjechał, zdjął tam wszystkie te części, misy i tak dalej, wszystko pompa odkręcona, tam wszystko z tyłu leży, za chwilę sobie to zobaczymy. No i nie mógł znaleźć tej przyczyny, podejrzewamy też, że tam mogła się jakaś panewka po prostu wypiąć, ale to wiadomo, diagnosta będzie, także sprawdzimy, o co tam chodzi dokładnie w tym silniku. Także na początku oczywiście najważniejsze jest zbadać motor. Bez motora to ja się nawet nie zabieram, wiadomo, za wygląd, te sprawy. Trzeba zbadać motor, o co mu chodzi, zrobić motor i dalej się bawić w odbudowę. Nie wiem, jak w ogóle, czy działa podnośnik, czy działa przekaźnik. Tam jakieś wyjście hydrauliczne widziałem, nie wiem, czy to działa wszystko. Na razie sprawdzimy tutaj te tematy. Brakuje także traktorowi haka jeszcze, bo z tyłu miał hak zamiast jakiegoś zaczepu. To wszystko się skompletuje, ale najpierw muszę wiedzieć, że motor będzie zdatny do roboty. W ogóle musicie ocenić, jak wygląda nowa jakość filmów na kanale, ponieważ nagrywam to nową kamerą. No jedna stwierdziła, że po 2 latach skończy działalność, tak po prostu przestała się włączać, także dzięki tutaj narzeczonej, bo sprawiła taki prezent mi. Nagrywamy teraz, mam nadzieję, lepszej jakości GoPro 13, także ocencie, jak to wygląda, bo to jest dopiero pierwszy materiał, który nią nagrywam. Oczywiście traktor dwutłokowy, rozebrany, tak, może nie w mak, ale rozebrany ładnie. Jak widzicie, brakuje wentylatora, bo to też jest ciekawostka. Nie każdy może to wie. Ja długo nie wiedziałem, ale się dowiedziałem jakiś czas temu, że traktory Władymirec były chłodzone powietrzem i tak to wygląda chłodzenie. Bez żadnych płynów, bez chłodnic. Tutaj mamy wentylator, który za chwilę Wam pokażę. No i to taka blacha i on nam tutaj te tuleje chłodzi. Także mamy dwutłokowy traktor, tak się to prezentuje wszystko w tym momencie. No wiadomo, rozebrane. Tu mamy bak na paliwo, tutaj mamy filtr oczywiście powietrza, tutaj mamy bąka od oleju. No i tak to na pierwszy rzut oka wygląda. No za dużo tu nie można powiedzieć, bo nie ma akumulatorów jeszcze nawet. Dużo rzeczy brakuje, pompa jest odkręcona. No wiadomo, to jest w stanie wszystko przeglądu. Tylko ten przegląd, wiadomo, zacznie się, jak się trochę czasu nam pojawi. Też jakiś tłumik ktoś wstawił taki, nie wiem, że od samochodu jakiegoś, czy co to tam się dzieje. To możemy zobaczyć. Paliwo trzeba będzie spuścić, bo nie wierzę temu paliwowi. O, ropie nie wierzę. Jest tutaj bagnet. Można sprawdzić, jaki stan. Proszę bardzo.
8 litrów jest zalane teraz, ale spuścimy to, wpuścimy świeżą róbkę, bo nie wiadomo co tam przez te lata stania. On chyba 2 lata stał, to nie wiadomo co tam w środku może być. Tutaj mamy oczywiście maska jak to maska. Uszów brakuje, podrywane było, pęknięte. Tutaj odkręciłem z tej strony, tylko uchwyt był pęknięty. No tutaj z przodu można jeszcze powiedzieć, nowe opony, zobaczcie, pięknie się prezentują. Opony Kabata. O, od razu jak jesteśmy przy felgach, dajcie znać, czy Władymirec miał kość słoniową, farbę, taką jak ma tutaj Zetor, czy to była biała farba, to chyba wygląda jakby to była kość słoniowa, ale czy fabrycznie, no mogła też być fabrycznie, ale czy mają być białe, czy kość słoniowa, bo nad felgami się jeszcze zastanawiam. W ogóle tutaj mam jeszcze obciążniki na koła. Tutaj mam właśnie dwa obciążniki na tylne koła. Naprzód obciążników, nie na koła, tylko po prostu naprzód nie ma niestety, ale może się skompletuje. Także ważne, że już te tylne są chociaż. Także tu na przodzie po prostu rozbebeszone to jest wszystko. Także no nie ma tutaj nic specjalnego. Tutaj, tak jak mówiłem, nie ma obciążników. Może się skompletuje. Brakuje mu szyb, 4. Lamp oczywiście brakuje. To jest na razie nieważne. No środek jest, jak to jest środek. Tak on się prezentuje. Oczywiście Władek jest z kabiną tą klasyczną. Oryginalną, nie była zmieniana, fajnie, bo w takiej mi się najbardziej podoba ten ciągnik. Tutaj mamy oczywiście brak szyb, ale chociaż są drzwi zabudowane z tej strony. No i tak jak z przodu są opony dobre, ta jest w miarę dobra do jeżdżenia. Trochę tu obrzętolona jest, bo ktoś sobie tak ładnie zawiesił. To też zrobimy, ale tu trochę już są spękana, a tutaj to już w ogóle opona jest out. Także tylne opony do wymiany. Patrzyłem już mniej więcej za oponami trochę, ale to tylko tak, żeby się rozejrzeć. Z tyłu oczywiście brakuje szyby. Troszeczkę pogięta ta blacha jest. Mamy jakąś hydraulikę, siłownik od podnośnika, cały zapocony. Warto by było zobaczyć, co tam się w nim dzieje. Mamy także przekaźnik. O, zobaczcie, jak chodzi przekaźnik. Luks, wspaniale. Także co tutaj z tyłu, jakoś z tego bloku tak tutaj nie cieknie, ale tutaj sadzi ostro. No i te śruby rzymskie to by można było tu normalnie zawiesić. Nie wiem, czemu one są odwrotnie, nie mam pojęcia. No zwolnica trochę tutaj cieknie. No tutaj mamy jakieś <laughs> amortyzację kabiny. Takie sprawy tu były. No i te błotniki. Oczywiście najważniejsze jest to, że traktor jest zarejestrowany, ale tu cień na mnie pada. Traktor jest zarejestrowany, może się poruszać po drogach legalnie, normalnie, legalnie. Pogięte trochę tutaj te błotniki, lampy potłuczone, no to wiadomo, że się tutaj naprawi. Tutaj nie wiem, czy to był jakiś, chyba to było Do prądu, do przyczepy chyba spinka, tak mi się wydaje, tak to mniej więcej wygląda. Chyba że nie, bo tu po drugiej stronie też coś podobnego jest. Możecie napisać, co to było tutaj. Powoli będziemy poznawać ten traktor. No to dość obcy traktor tutaj jest. W naszym gospodarstwie nie było Władimirca. Także możemy sobie wejść do środka, zobaczyć, co tutaj słychać w tej kabinie. A w kabinie oczywiście brak tapicerki, którą uzupełnimy. Tyle z niej zostało. Mamy oczywiście tu biegi, reduktor tutaj mamy, reduktor, mamy tu rewers. Kierownica, która też będzie do wymiany, bo wygląda pięknie, cudownie. Troszeczkę jakiejś tapicerki na górze zostało. No i mamy tutaj dach goły, zardzewiały, to wszystko wyczyścimy. No mamy tutaj dwie szyby boczne, zachowały się, tutaj tej tylnej nie ma. No ale tak to mniej więcej wygląda, mamy jakieś zegary. No także jest trochę ubytków tutaj do zrobienia. No ale tak ten Włodzimir wygląda, mniej więcej tak się prezentuje. Tutaj mamy jeszcze jakiś silniczek. Nie wiem, czy to chyba od nawiewu, bo tam u góry wystaje faja cała. Lampka się zachowała, o dziwo lampka jest. Wszystko tutaj nam skrzypi. Tutaj też dokładnie jeszcze nie poznałem, to jest od czego, to jest chyba od przekaźnika, nie wiem, to jakby od podnośnika. Zgaduję, nawet się nie zastanawiałem nad tym. Teraz nie było czasu. Tutaj mamy rozdzielacz. Czy nie, tu chyba, to nie jest chyba od podnośnika tutaj, tu jest chyba od podnośnika. No nie wiem. No muszę to jeszcze dokładnie rozgryźć, bo na razie nie miałem po co tego rozgryzać, bo ten ciągnik na razie i tak nie pali. Także wszystko na spokojnie. Na spokojnie trzeba go poznać. Tak wygląda kolumna wysoko postawiona. Taka dzisiaj prezentacja Władimirca od razu, tylko że na razie nic o nim nie wiem, to tak sobie po prostu się domyślam. Trochę mchu tu porosło, trochę jest korozji, ale no wiadomo, no. Nie od razu Rzym zbudowano, ale trzeba będzie zbudować. Nie Rzym, a tu jakiegoś Władimirca. Także możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda z dalszej odległości. Na razie tak się prezentuje. Potem zobaczymy. W trakcie remontu też coś będę nagrywał, ale na razie tak się prezentuje Władzio. Miejmy nadzieję, że szybko, bo na pewno będzie zrobiony, ale że będzie szybko dążył do przodu, żeby był z niego jakiś użytek, bo trochę tam tematów mam zaplanowane dla niego, co on może robić. No i właśnie kolejny ciągnik bez napędu nam się pojawił, ale jak kiedyś będzie możliwość, kaska jak będzie, to może tego Zetora by się sprzedało i coś nam z przednim napędem by się kupiło.
No bo trzy ciągniki bez przedniego napędu to... Ale też potrzebujemy jeszcze jednego traktora z przednim napędem, ponieważ mamy rozrzutnik ten Warfama kupiony. No i ten duży Zetor to tak średnio sobie daje z nim radę. Jak jest podmokły teren, to zaraz się topi, także przydałoby się coś jeszcze z przednim napędem. A ruski kładzie, także ruski nie może rozwalać i kłaść naraz. Tydzień temu go ściągnęliśmy, też była taka sytuacja, tak jak mówiłem na początku, musieliśmy go zjechać do całości. Na szybkości pozbieraliśmy wszystko, co się dało, żeby on tutaj już był sobie jakby w tej całej okazałości, bo nie można tak powiedzieć, bo on jest w częściach, po prostu jest w częściach ten ciągnik i trzeba go złożyć, obejrzeć. Także przyjechaliśmy, też była ciekawa historia, bo on chyba nie chciał jechać, dobrze się zapowiadał ten ciągnik, bo jeszcze poduszka w lawecie strzeliła. Także no mam nadzieję, że to nie jest zwiastun tego, co będzie się działo, no ale mamy tutaj części jeszcze. Tu o, kumin już jest do ciągnika od Belarusa. Taki wstawimy. Nie no, żartuję, bo to by było tak wysokie, że głowa mała. Chyba że ten z kwasówki wstawimy, to będzie dopiero, o Jezu, jakby to chodziło to. A musimy chyba kiedyś spróbować taki trik zrobić. Co ciekawe, jest nagrzewnica. To jest w ogóle dziwna sprawa, że ona jest. Niesamowita sprawa. Bardzo rzadka. Z tego co wiem, ona w ogóle olejem chodziła. I słyszałem, że tam działała tak, że se działała, że po prostu tylko była. Dociążała ciągnik. Mamy tutaj oczywiście pompę paliwową. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Jakieś ma tutaj jeszcze plomby na sobie. No, wesoło, nie? Plomby ma na sobie. Mamy tutaj filtry, alternator jest jakiś. No jest ten cały ten wiatrak do chłodzenia powietrzem. Zobaczcie. Tak on się tutaj ma. Tu jest ta blacha z boku, co wam mówiłem, ona jakoś tutaj zachodzi. Albo odwrotnie. No i właśnie, żeby cały ten, całe jakby to powietrze leciało, chłodziło nam silnik. Tu jest siatka od tego wentylatora, także mniej więcej pokompletowane to jest jakoś. Tutaj jeszcze miałem gdzieś, też było dużo tematów. Mamy jakieś tam pełno śrub, wszystkiego. Jest tego trochę. Tam jeszcze tablica rejestracyjna leży. Także Władek jest już zakupiony, jest tu w całości i z doskoku między robotami będziemy przy nim działać. Najważniejsze, że już tutaj jest. To już to jest najważniejsze. Najgorzej to zawsze jest kupić. Jeszcze można zobaczyć od góry, jak ten dach się prezentuje. No trzeba będzie go na pewno wyklepać trochę, no i ogarnąć. Jeszcze tutaj na górę nie patrzyłem, ale nie było na co w sumie. <laughs> Także co, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Wszystko wam przedstawiłem. Teraz będziemy z doskoku działać. Możecie obserwować najbardziej dokładniej ten remont na TikToku. Macie link w opisie. Tam wrzucam dużo aktualizacji, dużo tematów. Także teraz w wolnej chwili będziemy nad nim działać i mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, chyba. Mam nadzieję. Jak nie, to przy okazji się dopowie. No my co? Widzimy się w następnych materiałach i do zobaczenia. Na razie wszystkim.
Bo kupiłem, kupiłem, kupiłem Władymirca.
Przejechałem ja nim tutaj z kilometrów 300 na takiego ruskiego. Ja długo polowałem od małego. T-25 mieć chciałem.